O człowieku, tyle roboty. Łapy do ziemi. Nie wytrzymam. Jimmy, ho, podpiszesz papiery. <laughs> Siemaneczko, witam was serdecznie. Jedziemy do pracusi. Zapraszam. Boże, co to za pogoda? Które to są? To są te moje ulubione. Tylko dziesiąteczki. Człowiek ma łapę jak od szypy. Dobra. No dali. Zielone, jedziemy. Ogólnie mogę mieć troszkę gębkę obślinioną, bo musiałem sobie wazelinką zrobić. Od tego uśmiechania się popękało. Za dużo się śmiejesz, chłopaku.
Bardzo proszę.
Dziękuję ślicznie. Podwójne espresso poproszę. Czyli szoguna. Że jak poproszę? <laughs> Szoguna? Dobra, jak szogun, to niech będzie szogun. PO2RV 39 37. Chromowane pelusie. Czyżby to było to? O, no to dzisiaj będę Mateusz. <laughs> Palmy maszynkę. Będzie porządek? <laughs> Jest elegancko. Kurde, ale kijowo, że pada. Takie fajne właśnie chciałem ujęcie zrobić. Odpali? Dobra. Trzeba się wpakować i lecimy. Te buty białe sobie lepiej zmień. <laughs> Jo! Masakra. Dawać mi kokodaki. O! Zara inaczej, teraz można chodzić. <laughs> Dobra, bierzemy te rzeczy. Gdzie to jest? Tutaj. Najpierw jedzonko, moją kurtkę i chyba laczikensy sobie wezmę do tego, do środka. W laczuszkach sobie pojeździmy. Hops! Dawać laczuszki! O, a te rękawice się wypierdzieli już. Hoppa! O, jaka pogoda! Tutaj wciśnij. Majster. Kartę trzeba zalogować. O Boże!
Jak jeszcze gdzieś w dłuższą trasę jechać, to wam powiem szczerze, ja tam lubię deszczyk, ale jak mam teraz skakać po tych kontenerach, to znaczy z tymi kontenerami, szok i niedowierzanie. Dobra. To, auto odstawić, kartę się zaloguję. O, witam serdecznie całą Polskę. To daj tutaj. To daj tutaj. Zemerek troszeczkę trzeba narwać. O ja. Cyk. Jeszcze z 10 mogłeś dołożyć. Stawimy tutaj na razie. Hops. Hops. 624 DC. Dobra, lecimy.
Piękna pogoda akurat na chrzest nowych rękawic. <laughs> Bardzo dobrze. Jest jakaś lumpa. Tu dół mamy, to tym zrobimy. O Boziu. Ej, co takie ciasne? Łapy spuchły. Ciach. Tu może się uda wszczepić? Pewnie, że tak. Idealnie. Idealnie. Tu, tu, tu. Na końcówce się trzyma. Tu przy okazji skrócik. Ustawiamy sobie środek menu. Można sobie zaprogramować i ładnie tutaj wchodzi. Jeszcze raz spróbujemy. Tam ładnie się tę nogę. O, hyc. Mamy to! Yeah! <laughs> Dobrze jest. Dobra, mi ładnie wskoczyło. Ja złożę te nogi, bo szczerze nie wiem, jak tam wygląda sytuacja z obrazem. Czy tam gdzieś kropelki nie przeszkadzają. <laughs> Ja tu gadam, a wy nic nie widzicie. <laughs> Szyba jak zaparowała. Akurat idealnie, nie? Otworzyć szybę, jak przejeżdża tir. <laughs> Ciężarówka, a nie tir. Lecimy jak tir. Dobrze, a więc tak. Cześć, witam.
Ale dzisiaj się znowu najeździ.
No.
5 kółek chyba.
Tak, 5 albo 6 kółek, no. Łapy do ziemi. <laughs> Ja nie wiem, czy od szantiera bym sobie tego mana nie pożyczył i ten, pojedynczy, tylko podnieść i ogień.
Teraz nie ma mana, tylko ma Volvo, bo man się
A, okej.
1 minute later.
Ojka.
A few moments later.
Władziu musi plomby sprawdzić.
2 hours later.
Dali. Dziękuję bardzo. Dobra, teraz tak, tutaj kawałeczek trzeba przycupnąć. Iść do okienka, dać im papiery na zrzutkę. Kawałek dalej później podjechać, dać papiery na załadunek. I tak sobie będziemy dzisiaj tuptać.
Już kokodaki zmoczone. Boziu. A to dopiero pierwszy załadunek. <laughs> Jest moja szuszwolska kurcioszka. Powiem wam, że to się tak upierdzieli wszystko. Idziemy dać papiery. Dziękuję bardzo. Proszę? Tutaj, dobra, super, dzięki. <laughs> Dobra, to tutaj zrzucamy. Szybko, szybko. Nowe rękawice, a są tak mokre już, że ja dziękuję serdecznie. Ptaszki śpiewają, jest dobrze. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana. <laughs> Proszę, jaki szacunek dla kierowców. Żadnego dachu, nic. Że musi stać i ślupić, więc robimy po złości. <laughs> Dali, bo moknę. Dobry, cześć, proszę. Ja taki znak rozpoznawczy robię moim dzwonieniem, że się widzieli, że ten sympatyczny kierowca przyszedł. <laughs> Jest, są gotowe, nie? Tak. Dobra, dobra, dzięki. Zaraz przyjdę. O Boże. Humor dopisuje, bo to pierwszy załadunek. A jeszcze zostało ich 5. Jest super wiadomość. Zaraz wam powiem. <laughs> Sprawa wygląda następująco. Wszystkie puszki są gotowe. Także bardzo mnie to cieszy, bo ostatnio nadrobiłem czasowo i musiałem czekać ponad 2 godziny za puszkami, a teraz całe zlecenie na dziś jest gotowe. Także elegancko, bo tylko będę wjeżdżał i bum, bum, bum. I po robocie! Także szybka akcja. Bardzo mnie to cieszy, że nie muszę czekać.
Dobra, wyjeżdżamy stąd. Powiem wam, że nie jest za ciekawa ta pogoda, ale co zrobić, no. Energii nie tracimy i chęci. Ja to stoi, ja tu jadę pierwszy. Pcho się, pcho się. Czekajcie na papiery tylko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Okej.
Super, dzięki bardzo. Na razie. Dobra, można powiedzieć, że jedno kółeczko zrobione. Zostało jeszcze ich 5. Także troszkę roboty będzie. Dobra, jedziemy.
Wysokie noty, a szczegóły są pikantne, coś jak piri piri. Motel, hotel, tylny siedzę.
Halo, witam serdecznie. HM mam pełne. <clears throat> To jest B6 62 110 i 111. I będziemy ładować, sekundka, bo mi tutaj się tego. T62 B6 111 i T62 B6 110. Super, dziękuję bardzo.
103 BC. Dobra, to do podpisania. To do zanotowania kolejnego kontenera. Dobra, kurteczkę poproszę. Ekstra, dzięki. Ogólnie odkryłem, że moja kurtka ma kaptur. Wszystko zmoczone. Masakra, mam dosyć. <laughs> Czemu tego kubka od razu nie podłożysz? Nie podkładam, bo takie mam zboczenie akurat, że leci ślumpa i jak się pucze ekspres albo ktoś miał latę czy cokolwiek, to najpierw tak zleci ta woda, czy nie wiadomo co tam od przemywania i dopiero leci kawa, więc sobie wolę poczekać. Tak w celach wyjaśnienia, jak ktoś sobie zadał pytanie. Czy w ogóle ktoś sobie zadał? Nie wiem. Ogólnie robię trzecie kółko. Musiałem wejść po kawusie, troszkę ogrzać stópki, bo moje skarpetki wyglądają właśnie tak. Jest masakra. Buty Przemokły całkowicie. Nie ma możliwości wysuszenia ich zbytnio. Także trzeba to jakoś dzisiaj dźwignąć. Drugich skarpet też nie mam, bo to nie moje auto, więc tylko byłem przygotowany na te kółka i do domu. No cóż, co zrobić? <laughs> Nie można tracić poczucia humoru. Polecam słuchać muzyczki dobrej w taki deszcz. Ja sobie teraz zakładam słuchawki i nawet jak mam zmoczone skarpety, rękawice jedynie to wrzucam tam na podłogę. Jak jest ogrzewanie z kabiny, to coś tam przesuszy, ale normalnie leci z nich, bo całe są mokre. I tyle. Dopić kawusie. Ale gorąco. Dopić kawusie i pracować dalej. A wy, jeżeli się podobało, zostawcie lajka. <laughs> Jak już taki typowy youtuber, nie? Rasowy. Komentarze i w ogóle subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco. No, dobra. Ja w spokoju sobie wypiję kawkę, wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Albo nie, tak, cześć. <laughs> Kurwa, gdzie mam to postawić?
Ja cię już widziałem. Piękny jesteś, wiesz? Piękny jesteś. Ja cię już widziałem.
Matuchno najdroższa.
Serce się pokazało.
Dziękuję, tak, serce, Boże. Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Albo nie damy tego śmiać gdzie spew.
O, widzę, Matko Najświętsza! Kocham cię, widzę!
Serce, no.
Matuchno!